I chciałabym jeszcze sięgnąć tutaj do tych naszej, ja to nazywam takich tych mądrości hildegardowych głębiej, żeby wyszukać takie, no niech to będą specyfiki, które są nam znane, ale czasem w takiej szukaniu pomocy przy pewnych dolegliwościach inaczej przygotowane mogą stać się takim wręcz no, pomocnym, <laughs> nawet takim lekarstwem, tak? I myślę teraz o fasoli i ciecierzycy. Może ciecierzycę Hildegarda wskazuje jako taką bardzo dobrą, nawet ona pisze, że spożywanie jest jej przyjemne. Potem też pokazuje, że nawet gdyby ktoś miał gorączkę, może taką opieczoną ciecierzycę nad rozgrzanymi węglami zjadać i wyzdrowieje. I wiemy, że ciecierzyca, znana też cieciorka, ciecierzyca, czasem grochem włoskim nazywana, jest już obecna w naszej kuchni polskiej. Też ja, kiedy taką świąteczną sałatkę przygotowuję, to właśnie podaję chętnie ciecierzycę. Do tego są często, czy zupę z ciecierzycą, tak zachęcam, żeby do niej sięgać. Dobrze się toleruje, daje dużo takiej siły, jest dobrym budulcem. Więc to jest takie wspomnienie, że Hildegarda ją wskazuje. Natomiast fasola też jest u Hildegardy bardzo wyraźnie obecna. Ja podam Ci taką szczególną recepturę, którą właśnie przygotujecie w kuchni sobie na taką pomoc, ale najpierw o niej opowiem troszkę o tej fasoli, bo tak trzeba języka hildegardowego przywołać. Hildegarda mówi, że fasola jest ciepła, dobra dla zdrowych i silnych ludzi, lepsza niż groch, spożywana przez chorych bardzo tak nie wywoła zgnilizny i śluzu, jak to czyni groch. Fasola jest dobra, pożyteczna dla człowieka chorego i zdrowego, ponieważ jest łagodna i lekkostrawna. I dalej pisze, że kto odczuwa dolegliwości w trzewiach, powinien zagotować fasolę w wodzie, dodać trochę smalcu lub oliwy, odcedzić fasolę i taki otrzymany gorący wywar pić małymi łykami. Ma to czynić często, a zostanie wewnętrznie uzdrowiony, bowiem rosół z fasoli leczy ból w trzewiach, a smalec i oliwia usuwają go, dzięki czemu ból ten ustępuje. No, takie wyraźne wskazanie hildegardowe na tą pomoc, jeśli chodzi o fasolę. I dalej na przykład pisze, że jeśli ktoś ma ból, tak jakieś wrzody i pokazuje, jak przygotować w takim placku właśnie, przygotować taki placek z fasolą, z koprem i położyć to na to chore miejsce, a ostrość fasoli usunie źródło owego bólu, zaś łagodność kopru włoskiego uleczy go. I zaraz ja oczywiście te receptury, te jej wskazania przełożę na ten nasz język, żebyśmy zobaczyli, że rzeczywiście można sobie tak tutaj pomóc. I zacznę od tej wody fasolowej, gdzie rzeczywiście czasem są takie dolegliwości, szukamy jakiejś pomocy, Tak, to niekoniecznie jest jakieś wskazanie, żeby brać od razu jakieś leki, czy właśnie biec do lekarza. Trzeba spróbować takiego, jeśli jest jakaś dolegliwość trzewi, jak Hildegarda to mówi. I wtedy podaje taką recepturę. Pół litra wody, 3 czy 4 łyżki fasoli, może być biała, czy może czerwona, jaką Państwo macie, i jedna łyżka oleju słonecznikowego albo łyżeczka masła, oczywiście może też być tutaj. I tę fasolę gotujemy w wodzie bez uprzedniego moczenia. To jest ważne. To jest ważne. Normalnie jak przygotowujemy, chcemy mieć jakąś potrawę z fasolą, to wcześniej moczymy, podobnie ciecierzycę, prawda? Tutaj nie. Tutaj należy właśnie wsypać tą, no bo ona jest taka sucha fasola do wody i gotujemy. I to jest znowu, uwaga, takie 20-30 minut. Tylko tyle czasu. Teraz dodajemy właśnie tą łyżeczkę masła czy łyżkę oleju słonecznikowego, wymieszamy to i odcedzamy. Odcedzamy. I tylko wywar pijemy często małymi łykami do ustąpienia dolegliwości. Tu jest już potem komentarz doktora Herbki, to jest ten lekarz medycyny, który Hildegardę nam jak gdyby wprowadzał na ten nasz współczesny, do tego współczesnego świata i mówi, że bardzo często obserwował właśnie taką bardzo dużą pomoc, kiedy ktoś miał dolegliwości i właśnie tak sobie tą wodę fasolową po prostu popijał. Tak? Natomiast tym taką drugą recepturą, którą Hildegarda wskazuje, że jeśli ktoś ma jakieś takie bóle, świerzby, wrzody, niezależnie od ich rodzaju, bo ona tak pisze, to mówi, żeby przygotować tak zwany placek, tak? I teraz co to znaczy? Już podaję taką recepturę, więc to taką suchą fasolę należy zmielić, żeby otrzymać mąkę. Natomiast też koper włoski też zmielić, żeby mieć proszek. I jeszcze tutaj będzie potrzebna mąka pszenna. Pszenna, to nie jest pomyłka, mąka pszenna, nie orkiszowa i troszeczkę wody. A już jeśli chodzi teraz o ilości, to pół kilograma takiej mąki z fasoli, fasolowej mąki, pół kilograma, 100 gramów kopru włoskiego w proszku, 100 gramów mąki pszennej. I tu mamy taką mieszankę. I teraz chcemy przygotować sobie, bo mamy rzeczywiście ranę, którą się długo nie goi, gdzieś tam na nodze, nawet gdzieś tam pod kolanem, na kolanie. Osobiście obserwowałam wiele, wiele razy, jak bardzo szybko pomagało na to, żeby taka rana była zaleczona. Bierzemy 5 łyżek tej mieszanki, tylko 5 łyżek i jedną łyżeczkę wody.
To razem mieszamy, tak? Mieszamy to, przygotowujemy sobie takie ciasto i teraz proponuję to ciasto położyć, jeśli ktoś ma piec taki jeszcze z płytami, może właśnie Państwo niektórzy macie, to wtedy położyć na takiej płycie kuchennej, tak? Nie mamy? Patelnię, na patelni. Chodzi o to, żeby to ciasto takie pozostało elastyczne i ciepłe, czyli troszeczkę nam się ono nie ma być usmażone absolutnie, tylko jak gdyby te składniki staną się takie, tak połączą one się stanie takie elastyczne i ciepłe i takie ciepłe położyć na jedną, nawet do 2 godzin na tą naszą chorą kończynę i położyć tę nogę troszkę wyżej, tak? Kiedy ten okład wyschnie, znowu sobie taki placek przygotować i ten się zabieg powtarza tak często, aż uzyskamy efekt uleczenia. Czyli jeśli wyjdzie jeszcze Państwu to ciasto zbyt takie jakieś kleiste, to można wtedy położyć sobie jakąś kawałeczek czy ściereczki, czy folii, tak, na to, żeby tu ważne jest, żeby tam utrzymać troszkę ten efekt ciepła. No i oczywiście to, tak jak powiedziałam, to może Państwu pomóc w takich czasem no, w długim czasie niegojących się ranach i jeśli oczywiście można coś tu zastosować, tak, także to taka jest podpowiedź i tak jak znowu tutaj Hercka doktor nam komentuje, mówi, że rzeczywiście to było wręcz takie spektakularne obserwowanie, jak te nieleczące się rany potrafiły się goić. No i to dzisiaj wiedzielibyśmy, bo jeśli analizuje się skład tej fasoli, co tam jej jest, tak, w tym koprze, to wiemy, że tam jest dużo takich ważnych składników, które w konsekwencji mogą dawać taki efekt przyspieszający proces gojenia, tak? Więc to są takie dzisiaj te moje podpowiedzi hildegardowe, te troszkę receptury, tak właśnie poukładane. Bardzo proszę.